Cześć! Przedstawię Ci moje narzędzie Wirtualna Tablica Online. Wszystko jest tutaj opisane na mojej stronie, ale w tym filmiku pokażę Ci właśnie, jak te narzędzie wygląda, jak obsługiwać, jak korzystać z tego narzędzia. A więc otrzymasz ode mnie kod. Żeby otworzyć tablicę, wpisuję kod i już mogę dostać się do tablicy. Jestem w tablicy. Dla przykładu wgram sobie arkusz maturalny. No i na przykład mam tu takie zadanie na słuchanie. Przeszedłem sobie po prostu, bo mogę latać po stronach, klikając Alt i koło Shiftu i Alt GR mam takie znaczki w prawo i w lewo i mogę zmieniać strony. A więc zaprezentuję Ci właśnie narzędzia. Po kolei lecąc od góry w tym menu mamy minus i plus. No i tak naprawdę na samym początku trzeba to zrobić. Czyli ustawiam sobie kanwę do tak, jak chcę na niej pracować, w takiej wielkości. To jest jedna kanwa, ta kanwa PDF. I właśnie ją sobie ustawiam. Mogę wrócić do tej rozdzielczości, wielkości początkowej, zalecanej, ale na przykład chcę ją sobie zrobić na cały ekran. O. No i mi tutaj troszeczkę przeszkadza menu. To mogę je schować, klikając Alt i M. I mam już to pięknie widoczne na całym ekranie. Jestem super zadowolony. Mogę nawet jeszcze powiększyć. O, to już w ogóle jest optymalność. A właśnie. No i teraz mogę tutaj, nawet powinienem to zostawić, już nie ruszać tego, tych minus, plus i powrót. Nic tutaj już nie ruszam, już to jest ustawione. Tak zakładam, że tak już będę pracować na tej całej jednej stronie. A więc pokażę Wam tutaj te narzędzia. Pencil, tutaj możemy po prostu zaznaczać, rysować i tak dalej. Cofam Ctrl Z, wszystkie akcje na całej tej tablicy online. Mam tutaj highlighter, mogę kliknąć Alt i H, tak, to jest skrót klawiszowy, żeby pencil to Alt i P. Skróty klawiszowe tutaj będę też tłumaczył. O, mogę sobie zmienić po prostu kolor.
Mogę coś zakryć, jak mi jakieś zadanie nie pasuje, to aktywuję to narzędzie, taki bloczek i mogę sobie bloczkiem zakryć to, co nie chcę, żeby ktoś widział. I dezaktywuję i wracam, tak? Jak nie dezaktywuję, to tych bloczków mogę sobie więcej stworzyć, Też Ctrl Z cofnę sobie, jak nie, to inny kolor, jak komuś nie pasuje. Tak, też sobie cofnę. Dezaktywuję, usuwam narzędziem Eraser. Mogę też wszystko na kanwie, że tak powiem, usunąć klikając Clear. Przydatne jest narzędzie, bardzo tutaj przydatne, Text Tool. Mogę aktywować Alt i T albo klikając. Piszę sobie wygodnie, mogę to fajnie powiększać, pomniejszać. Jest to super narzędzie, obracać. Klikam Alt i T sobie i powracam. No i co? Super, bo tak naprawdę mogę pisać z dużych liter, w ogóle robić wszystko, pisać cały tekst, spację i w ogóle jest to super wygodne narzędzie do pisania. A tutaj ze względu na prawa autorskie postarałem się to tak zaprojektować, żeby właśnie wyświetlać, prezentować jakby elementy całości, a nie całość, tak? Jakieś dane elementy. I tak samo, jeśli oczywiście chcemy się podzielić jakąś częścią kserówki, jest to możliwe zgodnie z obowiązującymi tymi prawami autorskimi, to oczywiście mamy tutaj na przykład zadanie, chcemy się tylko tym zadaniem podzielić, to jest to możliwe. Po prostu klikamy na ten guzik albo Alt i S. No i możemy sobie wkleić na Teamsa dla na przykład naszych uczniów, czy oglądających, czy poszczególnych oglądających. Możemy wysłać im maila, mamy to na dysku, także jest to proste. No i tutaj zostało, widzę ostatecznie zostały dwa narzędzia audio. Tak jak mamy to słuchanie, tak jak widać, to te słuchanie trzeba oczywiście puścić. No i to narzędzie jest niesamowite, dlatego że puszczam i tak naprawdę mogę podglądać, co puszczam. Słyszę to, co przewijam i to jest świetne w przypadku właśnie prowadzenia kursów językowych, bo wiem, gdzie w nagraniu jestem.
Zadanie pierwsze.
I was and I learned a lot from him.
Came in.
I stayed there for only a.
Pyk, mogę sobie zastopować od nowa. Tak jak widać, jest to bardzo fajne. Oczywiście jak puszczam nagranie, to menu mi przeszkadza, nie jest mi to menu potrzebne, to sobie mogę schować.
Zadanie pierwsze. Przeczytaj polecenie i zapoznaj się z treścią zadania.
Hello, Mark. I'd like to ask you about your work as an archaeologist. What is it like digging for treasure?
It's great.
I tak dalej, i tak dalej. Tutaj full screen, to jestem teraz na full screenie, czyli to wygoda, tak, to co oglądam, co oglądający widzi też, no jest to dosyć wygodne, tak. Mogę wyjść z tego full screena, to jest kwestia indywidualna. Okej. Jest jeszcze taka funkcja Ctrl V, jeśli mamy jakiś obrazek na internecie, jakieś reguły gramatyczne chcemy wstawić, klikamy Ctrl V, kopiujemy ten obrazek i wklejamy go Ctrl V i też możemy sobie rozciągnąć tutaj go, na nim pracować sobie. Więc tak naprawdę tych funkcji jest dużo. Pewnie nie wytłumaczyłem tego wszystkiego, ale myślę, że są to najważniejsze funkcje. Mogę też tą kanwę PDF sobie schować, powrócić, pewnie już o tym wspomniałem. I myślę, że to są wystarczające funkcje właśnie, żeby efektywnie nauczać przez internet i nie tylko. Dlatego gorąco zachęcam do przetestowania mojego narzędzia.